Yo, siemanko, z tej strony Metro Games i dzisiaj sobie nagrywamy YouTube Simulator. Oczywiście druga część. I tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli film wam się spodoba, z dzwoneczkiem, trzeba dzwoneczek, bo jak będziecie przy komputerach, to Samara Marcin wam wyjdzie z komputera, o. <laughs> No i tak, ja tu, jak widzicie, troszkę, ale tak tylko troszeczkę sobie porobiłem, bo mam 86 trylionów i wiem, bardzo <laughs> sobie porobiłem i teraz no sobie idziemy do skrzyneczek, idziemy do skrzyneczek i tak. Otwieramy sobie tą, mogę tam? Nie. Tak? Tak, mogę. Nie, nie mogę. Dobra, to otwieramy te. <coughs> No, więc tak. Lecimy sobie z otwieraniem. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i też z dzwoneczkiem, bo wtedy się, jak będziecie sobie mierzyć ciśnienie, to będziecie mieli najlepsze ciśnienie na świecie. I zdobędziecie 300 milionów tysięcy subskrypcji w YouTube Simulator. O. <laughs> Ale oczywiście każdy może zdobyć więcej, każdy może zdobyć mniej. No, ja nikogo do kogoś nie porównuję. Okej, ja sobie... O, to ma 1400... Nie, to ma 1104. Więc nie jest nawet takie złe. Dobra. Sorry, bo ja jestem trochę chory, więc... Sorry bardzo, bo dawno nie nagrywałem. Ja to za to przepraszam, ale już jestem i... Ile to ma? No tak i znowu nic. Może nie. Kurde. Ale tam już kosztują jakieś grube liczby. Kurczę.
Jakieś tam 229 trylionów. Kumacie? 229 trylionów. Dla jakiegoś, kto zaczyna od początku, to pewnie to jest dużo. Dla jakiegoś, kto zaczyna już od roku, to pewnie to jest malutko. Ja teraz zarabiam w sekundę. Pyk i już mam. No, więc ja w to gram dopiero chyba 2 albo 4, albo gdzieś około miesiąca gram w YouTube Simulator. W ogóle co ja mam? Nie. Dlaczego ja mam to coś? Dlaczego ja mam znaczek? Ale proszę mi powiedzieć. Ej, mam jakieś lepsze coś. Dobra, wstajemy. Tu mamy 3. <clears throat> Aha, to ja mam lepsze. Dobra. To jest niepotrzebne. Okej. W ogóle to sorry, że coś tam krzyczy, ale moje siostry się znowu kłócą. Dobra. Nie zwracajcie na to uwagi. Ja już prawie dobijam 200 trylionów. Panie! Wow, jestem czerwony, Metro Games, wow. O, już jestem normalny, siemanko. No więc tak. <coughs> Więc tak sobie... <coughs> Może mi przestać kaszleć? Halo, proszę mi powiedzieć. Będą kaszlenie. <coughs> No. Dlaczego ja mam nagle 252 tryliony? 256, 257, 250, 262 już mam. I teraz sobie nabijam do końca i w ogóle jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, to dostaniecie tyle gemów, ile ja teraz zostałem. A jak nie, to będziecie mieli tyle. O, tyle. Tyle świeciło się na czerwono. No więc tak. Więc tak, idziemy sobie. Dobra, nie. Okej. Lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. <coughs> I tak. Lecimy sobie tu. I teraz otwieramy to i idziemy tu. Co to jest za bedrock? Ło, panie. Jeśli znacie Minecrafta, napiszcie w komentarzu, znam. To za ile kosztuje? To 5 trylionów. 5 trylionów. Dobra, to kosztuje kwartyliony. Kwartyliony. To kosztuje tryliony, a to kosztuje... Wiecie co? Tak się zastanawiam, czy dobijać do tego. Dobra, idziemy dobijać. Pyku, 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 koperciach. Zostawcie łapencję. Nie zapomnijcie o łapencji. W górę. W górę, oczywiście w górę, bo musi być w górę. Bo w górę to jest fajna rzecz. W górę. A w dół to bardzo niefajna rzecz, która się kojarzy z bardzo niefajną rzeczą. Ale możecie dać w górę łapkę, bo to jest dozwolone w Polsce. A jeśli zostawicie w dół, to macie do zapłacenia karę 200 tysięcy złotych. No, nie polecam. Nie polecam łapki w dół, więc macie do góry i to będzie spoko. No więc tak, idziemy sobie tu do domku. Lecimy nabijać. Lecimy nabijać 300 trylionów byku. Dobra, i już prawie dobijamy 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300, 300 i mamy 300. Mamy 300. Dobra, to mijamy ile można. Sorry za to. Dobra. Wiecie co? Bo ja mam lepszy pomysł. I teraz tego nie słychać. Słychać? U was słychać, bo u mnie nie. Dobra, lecimy.
Chodź po syropki, chodź. Z kim rozmawiasz? Ach, nagrywam.
No, więc tak. Myślę. Moja mama przez chwilę weszła, ale sorry za to. Więc tak. Kupujemy. No nie, zabrakło mi 300 bilionów. No ja nie mogę.
Kumacie, że przychodzicie sobie do sklepu i prosicie o, na przykład idziecie do kasy i prosicie, poproszę chleb. I pani wam kasuje 4,50. Wy macie tylko 4,49 i pani nie opłaca tego grosika. I taki, halo policja! I dupsko. To znaczy no troszeczkę przypał będzie. O, zarabiam, panie, panie, panato, panie, panie, pa jak ja zarabiam. Pa jak ja zarabiam, pa jak ja zarabiam, pa jak ja zarabiam. Nie, pa jak ja zarabiam. No, w sumie chce mi się dobijać te parę pieniążków. Chce mi się dobijać, ale to będzie w następnym odcinku. Więc oglądajcie następne odcinki, a ja się już z wami żegnam. No, elo i pa. No siemanko, siemanko i siemanko jeszcze raz. I nała.